Dzień dobry, witam Was serdecznie w... O, przepraszam, już rozrabiam w czytaniu lipcowym dla lwa. Moi drodzy, yy... nie będę nic mówić. Jak chcecie, to subskrybujcie, jak nie chcecie, no to nie. Jak chcecie, to komentujcie, jak nie chcecie, to nie. Ja bardzo uwielbiam odzew od Was, ale nie chcę tego wyciągać na siłę. Uważam, że zgodnie ze swoją wolą podejmiecie najlepszą decyzję. Natomiast bardzo dziękuję za każdy odzew z Waszej strony. Nie przedłużamy, po prostu idziemy. Idziemy do czytanka dla lwa. O, już czas otworzyć oczy, moi drodzy. Czas otworzyć oczy na to niepowodzenie i po prostu powiedzieć, machnąć ręką, iść dalej. Lew, lew w miesiącu lipcu, to już przed waszymi urodzinami. Już tak się nie bójcie przed tą prawdą, nie bójcie się tej prawdy, nie, nie kryjcie się przed prawdą, bo mocno, mocno zaznaczone to jest u was. Okej, energia lipca dla osób spod znaku lwa. Jest dziesiątka buław. Jesteście w przeciążeniu, w przemęczeniu, w poczuciu takiej eksploatacji i ciała, i ducha, i umysłu, poczucie braku siły po prostu i poczucie mam za, na sobie za dużo obowiązków, to co miało mnie cieszyć, jednak mi ciąży. Co jest przyczyną tegoż stanu? Konsekwencja waszych decyzji, moi drodzy, bo mamy tutaj sprawiedliwość, czyli no jakie, Lewku, decyzje podejmowałeś w ostatnim y, roku, takie będą teraz konsekwencje, konsekwencje tego czekać ciebie i wydajesz się być niezadowolony, wydajesz się być trochę przeciążony. E, na to, albo to są też sprawy oficjalne, sprawy sądowe i tak dalej, co wszystkim ciąży, podejrzewam. Dlatego też zobaczymy, co Wam może stanąć na drodze. Pamiętajcie, ten miesiąc przed urodzinami zawsze jest taki podsumowujący, może być trudniejszy. Rycerz buław. Mówią, że to wasza karta. Ja bym bardziej was tutaj czuła niż strzelca tak naprawdę. E, więc powiem tak. E, będzie szansa się pokazać. Będzie szansa pokazać, e, jacy jesteście fantastyczni i wspaniali. Karta e, rycerza buław także może mówić o e, kluczowym momencie zmiany biegu wydarzeń, tak żeby pozytywnie skończył się dla was. Dopytamy o to za momencik. Co już za wami na miesiąc... E, Lipiec, dziewiątka mieczy, bardzo dobrze, bo to jest okres zamartwiania się, to jest okres nieprzespanych nocy, to jest okres poczucia braku sensu, poczucia braku rozwiązania, poczucia osamotnienia w tym wszystkim, zagubienia we własnej głowie. Więc co macie w głowie? Co teraz sobie myślicie? Bo to już za wami. Umiarkowanie, jak pięknie strzelec mocno zaznaczony wokół was, ale ogólnie mamy tutaj mm, kartę, która mówi o tym, że ja potrzebuję harmonii. Jedyne, czego ja potrzebuję, to odpoczynku, spokoju yy, zharmonizowania swoich myśli, ja potrze- spokój, którego brakło, wy teraz stawiacie właśnie to na pierwszym miejscu. Już nie, że muszę się pokazać, muszę się popisać, ale bardziej ja potrzebuję spokoju, potrzebuję prywatności, potrzebuję zharmonizować swoją energię. Pięknie. Co przed wami? Chyba że jakiegoś strzelca macie w głowie. <laughs> Dwójka denarów. Um, trochę żonglerka, być może odkładanie pewnych decyzji na później, ale dwójka denarów także może mówić o, o czasie właśnie łapania te, tego balansu, tej równowagi. To wymaga skupienia, to wymaga pogodzenia obowiązków przede wszystkim, przede wszystkim, przepraszam, i ułożenia sobie spraw materialnych i takich przyziemnych, żeby złapać oddech. No dobrze, w takim razie wy, wy w tym wszystkim bardzo cierpliwi w tym jesteście, to jest piękne. Dajecie sobie cierpliwość, dajecie sobie zrozumienie. Mm, widzicie, że ciągle coś wam staje na drodze, że ciągle nie do końca zadowoleni jesteście, ale chyba zdajecie sobie sprawę z tego, że sytuacja, kiedy odzyskujemy równowagę życiową, tak naprawdę jest procesem i to nie, nie zdarza się w jeden dzień i temu potrzebny jest czas, a zwłaszcza jeżeli w to zaangażowane są po prostu życiowe aspekty, takie jak praca. A musimy sobie na przykład dać czas, tak, żeby znaleźć inną, jeżeli to nas nie satysfakcjonuje. Więc ta cierpliwość tutaj jest strzałem w dziesiątkę z waszej strony. Co jest w otoczeniu? Jaka jest energia dla lwa w otoczeniu? Siódemka mieczy. Bardzo proszę uważać, bo może być tutaj coś przekłamanego. Ktoś może chcieć wykorzystać was w jakiś sposób. Ktoś może mi się pokazywać tutaj tak zwanie chytry, planujący tak, żeby wykorzystać waszą energię na rzecz siebie. Ja o to dopytam. Karta, która także mówi, żeby uważać na, a zwłaszcza, że jest sprawiedliwość, na rzeczy papierologiczno-administracyjne, bo gdzieś tam może być haczyk. Nadzieje bądź obawy, karta kochanków. Macie bardzo dużo takich podwójnych aspektów, czyli że zrównoważę energię. E, ale zobaczę, o co chodzi w rezultacie, bo wydaje mi się, że tutaj aspekt miłosny też nam może się zaznaczać. Jest diabeł. Moi drodzy, jeżeli nie jest to sukces materialny, jeżeli nie jest to koziorożec, to niestety wasza droga do tego spokoju i zrozumienia swoich potrzeb i siebie nie będzie taka, będzie bardziej taka. Zrobicie jeden krok do przodu, dwa kroki w tył, ale nie zniechęcajcie się, bo raz osiągniecie tę równowagę, raz osiągniecie swój cel. Natomiast jakieś intencje tu są nieczyste. Królowa denarów w tle, więc może tu koziorożec jakiś się zaznaczać nam. Ale powiedziałabym, że bardziej może chodzić o względy pracy, pieniędzy, dobrobytu. Więc już patrzymy. Sprawiedliwość nam dużo powie, bo to jest główny aspekt. Król denarów. Chodzi o kwestię pieniędzy, pracy, domu, małżeństwa, wszystkiego co przyziemne i wszystkiego co po zainwestowaniu ma nam dać opłacalny sukces. Czasu, pieniędzy, tak? I tutaj ewidentnie pokazuje mi się, że coś jest przekłamane. Trzeba będzie uważać, bo macie tu kogoś, kto coś może chcieć wykorzystać. Dziesiątka buław mówi, że wy jesteście absolutnie przeciążeni całą sytuacją. I mamy tutaj yy, pazia mieczy, kontakt z kimś.
Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Czekajcie, siódemka mieczy w otoczeniu. No tutaj mamy kogoś prowadzącego do zguby, kogoś wokół kogo, czy sytuacji wokół której są same straty. E, faktycznie coś jest do załatwienia, podejrzewam. O proszę. Podejrzewam, coś wam tu staje na drodze dobrego, też tak myślę. Tak. Wy się będziecie wahać z pewną decyzją. Mhm. Myślę, że to może być decyzja, bo w coś nowego macie szansę wejść, coś, co mogłoby, że tak powiem, wzbudzić w was trochę życia. Natomiast będziecie się wahać, w zależności od tego, kto wam to proponuje, e, trzeba zwrócić uwagę, czy warto i też nie jesteście głupi, prawda? Tak, e, wy jesteście w oczekiwaniu, co z tego wyjdzie. Nie robię skoków w przód na siłę, nie angażuję się, póki nie jest wiadomy wynik. To będzie jakaś oficjalna propozycja, mam wrażenie. Może być ofi- e, propozycja związkowa, może tak być. Wy macie bardzo dobre intencje, liczycie, że osoba taka wokół was, która wam tę propozycję daje, też takie, taką ma intencję. Niestety jednak karty pokazują, że może być zupełnie inaczej. Czyli jeżeli macie takie dziwne uczuć w sobie, że nie wiem, czy warto w to wchodzić, cokolwiek to nie jest, praca, propozycja miłosna, to dobrze, że macie ten dziwny uczuć, bo intuicja was nie zawodzi, moi drodzy. Czwórka kielichów dla mnie jest taką kartą kompas. Jeżeli my nie chcemy przyjmować czegoś, jeżeli emocjonalnie nie potrafimy się na coś otworzyć i mamy wątpliwości, to znaczy, że coś jest nie tak. I faktycznie coś jest nie tak, bo tutaj faktycznie ta osoba może prowadzić do zguby. Dlatego to, co mi się pokazuje, mimo że jesteście przemęczeni i zrobilibyście wszystko, żeby poczuć się lepiej, to w pewnym sensie przyglądacie się tej osobie i nie podejmujecie żadnej decyzji, tylko się przyglądacie. I trójka buław mówi o tym, że staracie się wyobrazić sobie, jakby to miało wyglądać w przyszłości. Ta praca, to małżeństwo, ten dom, nie wiem. Natomiast macie nadzieję, że ta osoba ma dobre intencje, że chce zgody, że chce porozumienia. Natomiast w rezultacie jest diabeł i trójka mieczy, czyli cierpienie, bo jednak ktoś miał nieczyste intencje. Więc tak, e, dziewiątka mieczy i księżyc. Niewiadoma przechodzi do przeszłości. Teraz już wiadomo, są jakieś zamiary, są jakieś informacje. Natomiast tak jak mówię, osoba, która nam się to zaznacza, robi nam złudne wrażenie, że warto. Ale wy macie nosa i wy wyczujecie, jeżeli ktoś ma złe intencje, wy wyczujecie tę osobę, bo wy jesteście e, zaznaczeni w pozycji głowy, że potrzebujecie spokoju. W spokoju najłatwiej nam określić, co jest prawdziwe. I tutaj ewidentnie złapiecie bardzo szybko czuję, więc zwlekacie z decyzją i to jest bardzo dobry ruch. Dopóki się nie okaże, jakie ta osoba ma intencje, a siódemka mieczy mówi i diabeł, że nie ma dobrych i dlatego jest trójka mieczy, bo niestety jest rozczarowanie. Wy macie nadzieję na najlepsze, tak, że oboje będziemy w tym szczerzy i będziemy w tym zadowoleni.
Jaka tutaj jest rada? Królowa Buław. Absolutnie skupić się na sobie, na swoich potrzebach. Nawet nie brać pod uwagę potrzeb tych ludzi wokół was. Macie bardzo dobre serce, bardzo szlachetni jesteście, to się tutaj mocno zaznacza wokół was. Natomiast jeżeli ktoś przychodzi do nas z takimi intencjami pod zasłoną uśmiechu i wspólnych momentów, albo co gorsze, zaufania emocjonalnego, no to jest po prostu łajdakiem. Więc karty pokazują, żeby skupić się na sobie, żeby skupić się na swoich potrzebach i działać w zgodzie ze sobą. Wy liczycie na to, że tutaj inspiracja przyjdzie z drugiej strony, że potrzeby dwóch stron zostaną wzięte pod uwagę i zrealizowane. Natomiast ta karta mówi, bądź egocentryczny. Skup się absolutnie na sobie, absolutnie na swoich pomysłach i na swoich chęciach. I to niech będzie twoim kompasem. Nie sugeruj się tak, jak masz w zwyczaju tutaj opinią innych, bo wyjdziesz na tym źle. Tutaj ktoś nie przyszedł życzyć ci dobrze, ale raczej poskromić twoją dobrą energię. Tak to widzę, moi drodzy. No nie będę was kłamać, może trafi to do jednej osoby, ale tak jest. Więc wy macie tutaj zadbać o siebie, o swoje pomysły, o swoje dobre samopoczucie. A wtedy będziecie bardzo zadowoleni, a ta osoba będzie zniesmaczona, bo nie uda jej się wyciągnąć w pewien sposób energii od was. Ale to jest problem tej osoby, to nie dotyczy was. To tutaj ta osoba ma jakiś konflikt ze sobą, to są jakieś nieprzepracowane emocje, uczucia, to jest jakby życie tej osoby, niech ona sobie to układa, nie może tego robić cudzym kosztem. Dobrze, tyle już z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Bądźcie silni, bądźcie wytrwali. Zresztą tacy jesteście, ale wiem, że macie dobre serce i często myślicie, że jeżeli Wy coś dla kogoś zrobicie, to ta osoba Wam też to odwdzięczy i niestety bardzo rzadko, to znaczy no nie bardzo rzadko, ale tutaj może to być akurat nieprawdą. Dlatego Wy macie zadbać o siebie. A wtedy będziecie zadowoleni i nikt nie ucierpi na tym. Wszystkiego dobrego.